Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Powiem Wam szczerze, siadam sobie ostatnio do padzika perkusyjnego, żeby po prostu sobie odświeżyć pamięć, no bo to od czasu do czasu trzeba. I powiem Wam szczerze, kurde, nie wiem, czym to jest spowodowane. Prawie 10 lat grałam na perkusji i powiem Wam szczerze, siadłam, no i co z tego, że siadłam, jak to mi już nie przynosi takiej frajdy jak 10 lat temu, 9 lat temu, 5 lat temu nawet. Nie wiem, czego to jest wina. Może to jest wina tylko dlatego, że jest tylko ten padzik. A jednak chciałabym czegoś więcej, a nie tylko padzik, padzik, padzik. Tylko po prostu normalnie pograć na całym zestawie. Powiem Wam szczerze, no nie wiem, mam taki dylemat. Cholera, może faktycznie jeszcze pójść, spróbować salkę sobie wynająć z perkusją, po prostu pograć sobie tak o na perkusji. Już mi to tej frajdy nie przynosi, co właśnie paręnaście lat temu. Może z tego wyrosłam. No powiem Wam szczerze, nie wiem czego to jest wina. Jak na razie na dzień dzisiejszy bardzo mi frajdę przynosi siłownia, chociaż siłownia, myślę, że siłownia tak, siłownia teraz najbardziej. Może po prostu z tego wyrosłam, gdzie ja bardzo lubię muzykę, ja wręcz kocham muzykę, ale już ta gra na perkusji no niestety nie przynosi mi frajdy, dlatego też między innymi patrzyłam ostatnio już ponad rok czasu jest przerwa, bo ja byłam w marcu, ostatni raz w marcu 2018 roku na zajęciach perkusyjnych, chociaż może być tak, że jeszcze tam parę razy byłam i po prostu dalej ta sama data jest, bo tak często też się zdarzało, ale mimo wszystko ponad rok czasu nie byłam na perkusji, cholera. Powiem Wam szczerze, szkoda trochę tych 10 lat, ale z drugiej strony, jak coś mam ciągnąć, co już mi nie przynosi frajdy, to nie wiem, czy to jest sens dalej ciągnąć. Bo nie, bo od czasu do czasu sobie po prostu lubię siąść i tak postukać na tym padziku. Ale cholera, to nie jest to. To nie jest to, co mi przynosiło frajdę. Nie wiem, czego to jest wina. Nie wiem, powiem Wam szczerze, może dla mnie osobiście bardzo szybko się czymś nudzę. Dla kogoś ktoś może powiedzieć, wow, 10 lat, no to jest sporo. Tutaj cholera bardzo, bardzo szybko się nudzę. Ja tak uważam, no bo to 10 lat, no szybko mi się to znudziło, a może i nie szybko. Tak samo było z koszykówką. Koszykówkę ponad 10 lat trenowałam, z 12 lat, może z 13 lat, a może nawet z 14. Coś około, myślę, że nawet może być około 15 lat, 12-15 lat, tak bym mniej więcej w tym czasie się wahała. Tyle czasu trenowałam koszykówkę, ale tu trochę była inna sytuacja, bo po prostu już nie było klubu sportowego dla naszych roczników, żeby trenować dalej koszykówkę i tu po prostu musiałam zrezygnować. Było ciężko, ale zrezygnowałam. Potem była to perkusja przez 10 lat, bo to było tak, że jeszcze grałam w kosz, a potem już pomału zaczynałam perkusję i to takie było miszmasz.
No i teraz, jak widzicie, znowu wróciłam do sportu, czyli te siłownie wszystkie. Boję się, że za jakiś czas, mam nadzieję, że nie, że za jakiś czas, żeby znowu to mi nie przeszło, ta frajda taka mi nie przeszła. Tego się boję, bo powiem wam szczerze, nie wiem, co dalej. Co dalej życie przyniesie, no ale tak to wygląda. Nie powiem, chciałabym już takiego czegoś, że czymś bardzo się, mówiąc, tak jak się mówi, zajarałam się czymś i po prostu chciałabym dalej się tym jarać, no a niestety po tylu latach to zaczyna po prostu, zaczynam się tak jakby wypalać coś w tym stylu. Nie wiem, czy to tak mogę nazwać, myślę, że mogę to nazwać i są osoby, które dalej to rajcują, a ja się po prostu wypalam. Nie wiem dlaczego, powiem wam szczerze, nie wiem, czego to jest wina. No nie wiem, nie wiem. Kurczę, no nie wiem, no. Myślę, że nawet, że mi w tym roku się nawet na wakacje nie chce jechać. Nie wiem, czego to jest wina. A chciałabym się dalej tym wszystkim tak jarać. Jarać. Ja wiem, ktoś pewnie powie, Ala, są rzeczy, z których się wyrasta. No są takie rzeczy, ale kurde, no. Ja nie chcę, żeby to się kończyło, chcę, żeby to wiecznie trwało, ale wiem, że tak nie będzie. I nie wiem, czego to jest wina, że takie coś się dzieje. Możecie mi powiedzieć, bo powiem szczerze, nie wiem. Mi się wydaje, że z tą perkusją po prostu już się trochę wypaliłam pod względem takim ćwiczenia, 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 ćwiczenia. Praktycznie nic za tym nie szło. Może byłoby inaczej, gdybym grała w jakimś zespole. Może byłoby zupełnie inaczej, dalej by mnie to jarało. Bo to jednak cały czas jakieś emocje, nawet jakieś takie malutkie klubowe występy, to już kurde jest taka adrenalina, tak jak w sumie to jest u mnie na zajęciach. Cały czas jest tam jakaś adrenalina, zawsze ktoś coś nowy przyjdzie i kurczę, może to o to chodzi. No już tak powiem wam szczerze, w tym kierunku nawet idę. No nie wiem, nie wiem, jeszcze nie chcę odpuszczać w ogóle z perkusją. Myślę, żeby po prostu jeszcze salkę sobie wynająć i po prostu siąść za tymi garami, jak to mówią, przysłowiowymi garami i pograć i czy faktycznie dalej mnie to jara, bo jak to nie jara, to nie wiem. Naprawdę nie wiem, no.